Dwie ciężarówki łamią prawo, przejeżdżając na czerwonym świetle. Taki pośpiech może sporo kosztować, nawet po tysiaku na łebka. Biały pojazd techniczny robi sobie Eldorado na drodze, a na dodatek zajeżdża drogę kursantowi. Masakra. Kierowca czarnego Volkswagena wymusza pierwszeństwo na rondzie, a w dodatku na nim hamuje. Jak myślicie, czy to jest próba wymuszenia odszkodowania? W Tarczynie srebrny samochód wyprzedza inny na pasach. Chyba bardzo chce uszczuplić swój portfel o minimum 1500 zł. Biały dostawczak zamiast ustąpić pierwszeństwa, to je właśnie wymusił, a nagrywający musiał przez to przyhamować. Dwa samochody podczas skręcania w ich lewą stronę nie zwróciły uwagi, że wymuszają pierwszeństwo na autorze nagrania. Jeden z kierowców postanawia wyprzedzać, ale robi to przez pas z wyłączonego ruchu, wymuszając pierwszeństwo na uczestnikach ruchu drogowego. Spokojna jazda po mieście ku waszemu zdziwieniu może też wprowadzić was w niebezpieczną sytuację, gdy taki kierowca jak ten na nagraniu czuje się sam na drodze. Biały dostawczak postawia sobie wymusić pierwszeństwo skręcając i prawie wjeżdżając pod maskę nagrywającemu. Pierw powinien się upewnić, czy bezpiecznie może skręcić, a na później dopiero skręcać. Ta sytuacja była niesamowicie niebezpieczna. W środku miasta jeden z kierowców niebieskiego samochodu stwierdził, że przekroczy prędkość co najmniej dwukrotnie. Całe szczęście, że piesi mieli w tym momencie jeszcze przez chwilę czerwone światło. Inaczej ta sytuacja mogłaby się skończyć naprawdę katastrofalnie. To naprawdę chora sytuacja. Srebrny samochód nie ustępuje pierwszeństwa pieszemu, który już przechodził przez pasy. Kierowca Mondeo zajeżdża drogę kierowcy, który stoi na czerwonym świetle, w dodatku wjeżdża na pas wyłączony z ruchu. Ten cham drogowy prowokuje do stworzenia wypadku. Jak widzicie, ostro co chwilę przyhamowuje i jeszcze wystawia przez okno środkowy palec. Autor nagrania jest w szoku i jak najszybciej chce ominąć tego delikwenta, ale ten mu na to nie pozwala i dalej prowokuje. Aż w końcu prowokacja się udaje i autor nagrania niestety uderza w sprawcę, traci panowanie nad pojazdem i uderza w pobliskie drzewo. A sprawca ucieka natychmiastowo z miejsca zdarzenia. Ten kierowca prawie rozjechał jednego ważnego przechodnia na drodze. Nawet nie musiał go suszyć, bo sam niestety autor nagrania mu podpadł. Raczej obędzie się tylko na mandacie, bo nic poważnego się nie stało. Kierowcy Mercedesa to wybitne jednostki. Tak jak ten tutaj, który omija korek lewym pasem, którego oczywiście nie ma. Dla niego pas zieleni to prawie jak droga asfaltowa. Ci kierowcy bili się o miejsce parkingowe. Gdy ten jeden już zaparkował, to kobieta z czarnego samochodu stwierdziła, że tak tego nie zostawi.
Zaparkowała więc na styk swój samochód, uniemożliwiając późniejszy wyjazd dwóm innym samochodom, a sama wyszła przez szyberdach. Czarny samochód wyprzedza autora nagrania w bardzo ryzykowny sposób. Jedzie pod prąd, przecinając podwójną ciągłą. To było bardzo lekkomyślne zachowanie. Taksówkarze w swoim mieście czują się jak u siebie, do takiego stopnia, że myślą, że można im wszystko. W tym przypadku nie ma inaczej, bo ten taksówkarz, który jest po prawej stronie, zaczyna szeryfować, wcinając się bardzo chamsko na pas, na który w ogóle nie miał prawa zjechać. To jest wręcz naganna sytuacja i szczerze mówiąc, to nie będzie pierwsza i ostatnia taka sytuacja. Patrzcie, jak naprawdę niewiele brakowało do stłuczki z winy tego taksówkarza. No przecież kto normalny by pomyślał, że tak dziwny manewr wykona ten kierowca. Jednakże plus dla autora nagrania za spokój i opanowanie w takiej sytuacji. Zapewne każdy na jego miejscu już by na złośliwość zareagował złośliwością. To jest masakra. Kierowca srebrnego pojazdu cofa, a później jedzie do przodu, zderzając się z niebieskim samochodem. Zapewne nie spojrzał, czy coś nie jedzie po prawej stronie. No cóż, taka nieuwaga sporo będzie go kosztować. Pytanie jeszcze jest jedno. Dlaczego on cofał na środku drogi? Jeden gagatek stanął na pasach, przez co rowerzysta miał zablokowane przejście, a w dodatku drugi delikwent postanowił sobie ominąć cały korek i wymusił pierwszeństwo na pieszym oraz na nagrywającym. Samochód, który zaraz zobaczycie, próbuje przygotować się do manewru wyprzedzania. Ze swoim małym silnikiem musi to zrobić umiejętnie. Zastanawia się bez końca, aż w końcu nic nie robi. I autor nagrania postanawia wyprzedzać. No ale jednak zmienia zdanie. Jednakże zapomina, że musi patrzeć także, co dzieje się z tyłu i w ten sposób zajechał drogę autorowi nagrania, niemal doprowadzając do kolizji. Wiadomo, że ciężarówka albo autobus musi wziąć większy zakręt, aby idealnie skręcić. Jednakże ten kierowca osobówki chyba myślał, że ciężarówka skręca w inną stronę. No i doszło tutaj do kraksy. Korytarz życia to specjalny manewr, w którym musimy przepuszczać pojazdy uprzywilejowane, takie jak straż pożarna. Jednakże zielona Skoda na skrzyżowaniu zupełnie nie zwraca uwagi, że musi przepuścić wóz strażacki. To samo inni kierowcy z drugiego pasa. Zupełnie jakby się tym nie przejmowali. Niezdecydowany kierowca na tym rondzie dopuszcza się jednak chamstwa i wcina się, wymuszając pierwszeństwo na nagrywającym. Kierowca czarnego samochodu stoi, podczas gdy światło zmieniło się na zielone. Zapewne tak stanął, że nie widzi sygnalizacji drogowej.
Autor nagrania na niego zatrąbił, a ten dalej stał, więc stwierdził, że go ominie. Jednak nagle obudził się w nim jakiś chamski instynkt, który stwierdził, że nie pozwoli się wyprzedzić. Autor nagrania chciał wyprzedzić wolno jadący pojazd przed nim, lecz niestety przy próbie wyprzedzania ten pojazd nagle skręca w lewo. Niestety ciężko dostrzec na nagraniu, czy wyprzedzany pojazd dał kierunkowskaz w lewo, bo domyślam się, że raczej mógł nie dać na początku, tylko dopiero wtedy, gdy było już za późno. Ciężko jednoznacznie ocenić tą sytuację. Jeśli nie było wcześniej kierunkowskazu, to wina jest po stronie wyprzedzanego pojazdu, a jeśli kierunkowskaz był, to autor nagrania mocno zawinił. Na sam koniec widzimy, jak kobieta wychodzi z samochodu. Kierowca Audi wyprzedza autora nagrania tylko po to, aby za chwilę dosłownie skręcić na swoją posesję. Niesamowicie frustrująca sytuacja. Tak jakby te kilka sekund normalnej jazdy zrobiło mu różnicę. Jazda po ciemku bywa niebezpieczna, szczególnie gdy mamy do czynienia z jakimś wariatem na drodze. Tak jak w tym przypadku, nie chce mi się nawet zliczać ilości przepisów, które ten pan złamał, ale sami oceńcie to zachowanie. Ścinanie pasów i agresywne wyprzedzanie i nocna pora to niestety zwykle nie kończy się dobrze. Na dodatek wszystko odbywało się na zakręcie, co zwiększa ryzyko kolizji lub wypadku. Naprawdę ręce opadają. Piesi nie mają lekko, gdy takie czerwone BMW sobie jedzie pod prąd i omija autora nagrania w dodatku na pasach. Nie chciałbym być w jego skórze, gdyby tutaj niedaleko stała policja. Kierowca tego Forda nie umie poruszać się po pasach, kompletnie ma gdzieś innych uczestników ruchu drogowego, wręcz zajeżdżając drogę.